Guten Morgen. Willkommen. Buongiorno. Witam wszystkich niezwykle serdecznie. Kolejny odcinek o Oklahoma City Thunder. I to jest nudne, i to jest monotonne, i nikomu się tego nie chce oglądać. Ale warto rozmawiać. Jest o czym rozmawiać. Wiecie, dzisiejszy odcinek jest poświęcony Casonowi Wallace'owi. Z tego względu, że odkąd Cason pojawił się w lidze, miałem zawsze takie przeświadczenie, że to jest tak niesamowicie niezwykły talent defensywnie, że on się w przyszłości na pewno jeszcze bardziej rozwinie. I wiadomo, że na początku, te szczególnie pierwsze dwa sezony nie były aż tak bardzo obfite w jakieś uczestnictwo w tych najbardziej kluczowych momentach, w kluczowych matchupach i tak dalej. Ale mamy już trzeci sezon Casona w lidze i to jest sezon, w którym ten gość po prostu, no nie dość, że zagrał wszystko od dechy do dechy, o ile się nie mylę, na pewno wszystko w pierwszym składzie. To zgarnia jeszcze taką liczbę minut i na tak kluczowych zawodnikach z racji absencji częstych, czy to Lu Dorta, czy na przykład Caruso, czy Jalena Williamsa i z racji odciążania Shea od ciężkich matchupów, że no po prostu nie można go pominąć jakby w tej roli, jaką on pełni obecnie w Oklahomie. Szczególnie też jako zawodnik, który się rozwija ofensywnie, bo też jego przydatność w ofensywie wzrasta i już nie jest zwykłym catch and shoot shooterem, którym był w pierwszym sezonie, kiedy to no, notował niebagatela powyżej 40% za 3 punkty, rzucając ponad jedną trójkę na mecz. Teraz te procenty trochę spadły, one się kręcą gdzieś koło 36, 36, 37%, co wciąż jest niezłym wynikiem i na pewno umożliwia zawsze Oklahomie za jego pomocą rozszerzać parkiet dla Shea, czy obecnie dla wracającego J-Duba. Ale mniejsza. Do czego przechodzimy? Do tego, że ten jego talent defensywny coraz bardziej się rozwija i mam takie wrażenie, oglądając Casona Wallace'a, że prawdopodobnie mamy do czynienia z jednym z najlepszych stealerów i myślę, że jestem w stanie się pokusić takie stwierdzenie w historii. To znaczy zakres tych jego przechwytów jest bardzo szeroki. I on to robi naprawdę na bardzo wiele różnych sposobów. Czy on to kradnie piłkę podczas atakowania kosza, czy kradnie piłkę podczas podań, czy kradnie piłkę kryjąc jeden na jeden, gdzieś tam wytrącając piłkę z kozła. No zaraz to sobie wszystko zobaczymy. To jest też kolejny przykład tego, jaką świetną robotę rekrutacyjną robią włodarze Oklahomy. No umówmy się, to jest facet, który został wybrany przez Dallas 10. pickiem w drafcie.
I został zamieniony z Oklahoma City Thunder na Dereka Lively'ego, który w tym swoim trzecim sezonie w NBA jest właściwie takim półaktywnym zawodnikiem, bo no, przez ostatnie 2 lata nie wiem, czy on rozegrał połowę możliwych spotkań. Także, no wiecie, to jest kolejny udany interes po prostu, bo ten Dereck Lively w tym momencie w rosterze Oklahoma właściwie byłby zbędny, no bo oni mają pakiet na piątce już uzupełniony i mają szerokie możliwości, jeżeli chodzi o granie na tej pozycji. Ale Cason Wallace, no oprócz tego, że świetny interes, to w tym sezonie obecnie to jest facet, który jest drugi i w łącznych przechwytach, i w przechwytach na mecz. Co jest ciekawe, że Cason jest graczem, powiedzmy sobie to, jak na obecne standardy NBA, które trochę wynoszą tych takich bardziej rozbudowanych zawodników, to jest gracz, który ma 6 stóp 3 cale, ale wydaje mi się, że to jest trochę i tak mimo wszystko zawyżona wartość, że on jest gdzieś tak bardziej 6,2,5, coś takiego. No i ma niesamowity wingspan jak na ten wzrost, tak? Bo to jest 6 stóp 9, no na przykład Shai mierzący 6 stóp 6 cali ma wingspan większy o 2 cale, tak? Czyli to jest już duża różnica, w sensie proporcjonalnie. Cason ma naprawdę bardzo duży wingspan i bardzo mi się kiedyś podobała taka wymiana zdań pod jakimś z materiałów na YouTubie a propos Kawhi'a Leonarda, że napisane było, że nie jesteś w stanie nauczyć nikogo tego, jak korzystać, jak mieć wingspan 7 stóp i 3 cali. Na to ktoś mi odpisał, że no oczywiście, że nie, ale jesteś w stanie się nauczyć, jak z tego korzystać. No i to jest dosłownie to, z czego Cason nauczył się korzystać, tak? No to jest twoja przewaga i musisz z niej korzystać. Tak jak D'Angelo Russell posiada bardzo podobny wingspan, a obrońcą jest, co by nie mówić, kiepskim. Lećmy sobie z tym materiałem, bo nie ma też co spowalniać. Wszystkie te jego przechwyty można uznać w pewnym sensie za spektakularne, nieoczywiste. No po prostu widać zaangażowanie w każdą akcję defensywną i ci zawodnicy Oklahoma mają po prostu taką specyfikę, że oni są zaprojektowani do tego, żeby tę piłkę kraść. To jest też rzecz, którą ostatnio zwracałem uwagę przy Jalenie Suggsie. Nie ma sensu, będąc po weak side strony defensywnej, overplayować tego Bogdana Bogdanowicza. Totalnie tego nie musisz robić. Odpuść go sobie, jest tutaj ten Zubac, więc możesz sobie być bliżej niego trochę, gdyby tam piłka poszła, to jesteś w stanie zareagować i atakować tego Zubaca, albo gdyby poszła ta piłka do Derricka Jonesa i gdzieś tam łapy wkładać, nie musisz tego Boogiego overplayować. Ale kiedy widzisz, że Kris Dunn nie ma żadnej innej opcji niż oddanie do tego Boogiego, no to w tym momencie patrzcie, jaka jest odległość, ale rusza, rusza, jest gotowy na to, że pójdzie do podania i kradnie tą piłkę. Znowu spodziewa się, że pójdzie piłka do Moranta, kradnie tą piłkę i atakuje cały czas.
Każda sytuacja jest odpowiednia do tego, żeby szukać przechwytu. I to jest mindset, z którym po prostu trzeba grać. Jest też właśnie Cason Wallace świetny w tych takich przechwytach, w tych takich niewidzialnych przechwytach, tak? To znaczy gdzieś tam od tyłu, atakując, będąc poza zasięgiem obrońcy. Świetny jest też właśnie tutaj w przechwytywaniu tych piłek, kiedy ktoś atakuje już kosz, tak? No bo to widzimy, ten wingspan jest przeogromny, on jest w stanie sięgnąć daleko, chociaż no może to nie jest idealny przykład, ale pewnie jeszcze gdzieś taki złapiemy. Tutaj z live dribble, przechwytywanie piłek. Ręce mu pracują intensywnie, tak? Ręce mu pracują intensywnie, cały czas jest gotowy do tego, żeby tą piłkę po prostu ukraść. Tyłem odbieranie piłek. No to jest wszystko i wyłącznie kwestia przygotowania do spotkania, kwestia mindsetu odpowiedniego, kwestia odpowiedniej mentalności, tak? No w tej sytuacji on oczywiście, że nawet mógł stracić tego Treya Murphy'ego nawet z widoku, tak? No bo tak, <laughs> jeżeli sobie się przypatrzymy, no ten Cason Wallace twarz ma skierowaną trochę na środek boiska i w sumie to nie widzi, chyba to podaje Jose Alvarado albo Jeremiah Fears, ciężko mi powiedzieć teraz, Jeremiah Fears. Więc no on się po prostu tego podania spodziewa i to jest albo kwestia tego, że dostaje komunikację odpowiednią od swoich teammateów, albo kwestia tego, że po prostu jest nauczony tego, tak? Więc tą piłkę przechwytuje i Nowy Orlean traci posiadanie. No nic prostszego, tak? Tak samo tutaj, no słuchajcie, kontra 2 na 1. No i to jest po prostu sloppy pass Austina Reavesa, tak? No mógł to robić gdzieś po koźle, co by było trudniejsze, mógł sobie tą bardziej piłkę podprowadzić, grać górą, cokolwiek. Ten Luka by do tego dopadł, no ale to jest po prostu błąd Austina Reavesa, no sloppy pass i ty musisz wykorzystywać takie sytuacje. Każda sytuacja jest dobra, żeby ukraść piłkę. Zawsze możesz skorzystać z błędu rywala albo wywrzeć presję na rywalu, tak? O to właściwie chodzi. To jest przykład kolejny raz po prostu świetnego przygotowania się. No, skoro Jerami Grant nie jest idealnym podającym, a musi oddać piłkę, ponieważ jest tutaj Deni Avdija wbiegający pod kosz i któremu można tę piłkę zagrać, no to bądź przygotowany na to, żeby tę piłkę ukraść. Ale zobaczcie, jaka jest niesamowita specyfika tej drużyny. Dort zeswitchował się na Jeremiego Granta, tak? Świetny, przechwytujący, świetny obrońca. Cason Wallace zeswitchowany na Avdiję, świetny przechwytujący, świetny obrońca. Toumani Camara na obwodzie jest przygotowany, żeby w razie podania kraść piłkę Shai, świetny obrońca, świetny przechwytujący. I na strong side w cornerze Jalen Williams, świetny przechwytujący piłkę, świetny broniący. I jeszcze tutaj w pomalowanym czeka po prostu Chet Holmgren, wybitny rim protector. No ludzie kochani, to jest po prostu przesada, to jest przesada. No ale lećmy dalej. No kolejny przechwyt, złapanie piłki w ręce i możemy sobie akcję resetować, tak?
Trzeba być po prostu gotowym na każdą ewentualność. I nawet widzimy, jest też tutaj super przykład. Z o wiele większym Lauri Markkanenem walczysz cały czas o pozycję, tak? No bo ta piłka musi do niego pójść. I tyle. No ona do tego pójdzie, tak? O, to jest chyba kolejny przykład tego właśnie wytracania piłki, będąc poza zasięgiem wzroku przeciwnika, tak? Trzeba... O, świetna walka z Jerami Grantem. No, mało zawodników jest takich, którzy pójdą ci na każdą piłkę. Cason Wallace o tym wie, że pójdzie do tego piłka, no bo Avdija nie ma żadnej innej opcji, tak? Niby gdzieś tu pod koszem Clingan walczy z o wiele mniejszym Lu Dortem, ale mu nie idzie. No musisz oddać piłkę, ponieważ reszta zawodników jest w miarę zaasekurowana, no ale ten Jerami Grant mimo wszystko też nie jest zaasekurowany, ponieważ do tej piłki wyskakuje Cason Wallace i facet o wiele niższy, o wiele mniejszy, o wiele gorzej zbudowany, ale mu tą piłkę wytrąca. To są wszystko, ja nawet nie chcę pochodzić, tak trochę prozaicznie stwierdzać tak bardzo, bardzo łatwo, że wszystko to są detale, tak? No bo nie wszystko to są detale, to jest kwestia cały czas, co powtarzam w tym odcinku, odpowiedniego podejścia. Nic się nie bierze znikąd, tak? To, że ty masz duży wingspan, to nie oznacza, że będziesz w stanie kraść każdą piłkę, tak? To musi być twój cel, jak zaczynasz posiadanie, tak? Musisz wiedzieć, gdzie są twoi przeciwnicy, musisz znać scouting reporty, musisz się po prostu poświęcać w każdym posiadaniu i walczyć o tą piłkę. A myślę, że możemy sobie to zaobserwować na tych wszystkich klipach, że Wallace po prostu walczy. No, to jest świetny przykład. Zobaczmy sobie to, jak na takich zwykłych dribble handoffach łatwo można tą piłkę przechwycić. Oczywiście, że ktoś mi powie analogicznie do tego, co wspominałem na początku, nie nauczysz nikogo takiego wingspanu, nikt się z nim nie rodzi, tak? No ale korzystaj, jeżeli masz takie możliwości, to korzystaj. Nic bardziej prostszego, tak? Cały czas te ręce Wallace'a są aktywne, gotowe do tego, żeby tą piłkę wytrącać, sięgać po nią. W tym ta drużyna Oklahomy jest właśnie niesamowicie specyficzna, w tym, że tam każdy ma tą samą mentalność. Tu znowu widzicie, no od tyłu, no Edwards nie może się przed tym obronić, tak? Nie ma szans, mimo że ty jesteś już poza, że tak powiem, no tutaj powinien pójść swoją drogą prawdopodobnie lob do Goberta albo jakiś taki drop-off, no ale już mniejsza o to, nie będziemy się tutaj przyczepiać, bo to nie jest kwestią, to nie jest tematem tego materiału. Ale skoro Cason nie jest z tyłu, tak? Skoro przegrał na zasłonie, no to zrób wszystko, żeby naprawić to posiadanie. No i to Cason robi, sięga po tą piłkę, odzyskuje, piłka leci do Shea i mamy kontrę 2 na 1. Lecimy. Na tym to polega, tak? Nie ma straconych posiadań.
I to jest kolejny świetny przykład, żeby nie overplayować, grać na granicy, tak? Niby schodzisz niżej, żeby pomóc, ale jesteś mimo wszystko gotowy. Od razu jak chwyta piłkę tutaj Toumani Camara, no to wyciągasz swoją rękę, żeby tę piłkę przeciąć, tak? Lecisz do przodu i zdobywasz punkty dla drużyny. Jestem naprawdę pod wrażeniem tego, w jaki sposób, bo już nie chcę właściwie w takich materiałach gdzieś tam wspominać Lu Dorta czy Alexa Caruso, bo ich renoma jest znana całej lidze, wszystkim obserwatorom, bo to są faceci, którzy przez lata wypracowali sobie niesamowitą reputację. I Cason Wallace jest na drodze do tego, żeby również sobie takową wypracować i w pełni jak najbardziej na to oczywiście zasługuje, co myślę, że wszystkie te klipy sobie nam potwierdzają. Z mojej strony, moi drodzy, to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się to spodobało. To ciężko to nazwać jakąkolwiek analizą, bardziej po prostu statement video na temat tego, jak Cason Wallace jest zajebisty, jak niezwykle wpływa na po prostu skuteczność i efektywność obrony Thunder. Trzymajcie się ślicznie jeszcze raz i podkreślam w nawiasie, że ten materiał a propos tego, że Cason Wallace jest znakomitym złodziejem, nie ma żadnych, absolutnie żadnych konotacji rasistowskich. Cześć.